Banki coraz ostrzej rywalizują o klientów zainteresowanych kredytami mieszkaniowymi. Szczególnie upodobały sobie osoby, które chcą pożyczyć złotego. Marże dla tych kredytów systematycznie i mocno spadają. W sierpniu bardzo ostro obniżyły się marże odsetkowe dla kredytów z wkładem własnym. Banki faworyzują osoby, które mają już odłożone pewną kwotę na zakup mieszkania i dla nich marże z ponad 2% jeszcze w lipcu spadły średnio na koniec sierpnia do 1,9 punkta procentowego. Natomiast nie ma aż tak spektakularnych zmian w przypadku kredytów walutowych. Tutaj średnie marże odsetkowe od kilku miesięcy trzymają się na niezmienionych poziomach, ewentualnie nawet nieznacznie wzrastają. Skąd taka sytuacja? Niewykluczone, że swój wkład ma w tym Komisja Nadzoru Finansowego, która planuje nowelizację rekomendacji S, bo nadzór chce w przyszłym roku zakazać bankom mającym już ponad połowę kredytów udzielonych w walucie dalszego finansowania nieruchomości w euro czy franku. Naciska tym samym na zwiększenie w wielu instytucjach finansowych na wzrost zaangażowania właśnie w kredytach złotowych. I widać, że odnosi to skutek, bo na pole kredytów złotowych wchodzi ostatnio wiele banków, które wcześniej koncentrowały się przede wszystkim na sprzedaży właśnie kredytów w euro czy franku. Banki te na marginesie jakby sprzedawały kredyty złotowe i nie było ich punktem honoru, aby ta oferta była szczególnie atrakcyjna. Natomiast od wakacji mamy tutaj spore zmiany. Mocno wchodzi na rynek kredytów złotowych Nordea, Deutsche Bank, Bank BPH, DNB Nord, z czym wcześniej nie mieliśmy właściwie do czynienia. Bardzo dużo zmian przyniósł wrzesień. Wakacje nie były leniwe w bankach, ale jednak to, co się zaczęło dziać we wrześniu, pokazuje, że na rynku kredytów mieszkaniowych będzie bardzo gorąco pod koniec roku. Oferty przebijają się nawzajem bardzo mocno. Banki potrafią już zniżać Marże poniżej 1,5 punktu procentowego i to mocno, i nie są to już wyjątki. Niemalże znokautował konkurencję ING Bank Śląski, ogłaszając nowe siatki marż dla swoich stałych klientów, którzy mają od co najmniej pół roku konto osobiste lub rachunek oszczędnościowy w banku i potrafi im zaoferować, jeśli mają 20% wkład własny, marżę odsetkową w granicach 1,05 punkta procentowego. Takiej marży jeszcze kilka miesięcy temu nawet trudno było sobie wyobrazić.